Hej, witam was w kolejnej misji Call of Duty Modern Warfare dwa. Części jed... nie, dwunasta część, tak.
Uplink nearly complete.
Przed chwilą nagrałem jedenastą.
General Shepherd, your online base.
A, dobra. To oglądajcie sobie.
Back from the brink, Captain.
Out of the frying pan is more like it.
A ja zaraz wracam.
This world looks more like hell than the one I just left.
We thought we'd recovered the A C S before the Russians could crack it. We were wrong. Then Makarov turned the U S into a scapegoat. Next thing you know, there's flames everywhere. What's this image you're sending me?
You want to put out an oil fire, sir? You set off a bigger explosion right next to it. Sucks away the oxygen, snuffs the flame.
Price, you've been locked away too long. Better get your mind right, son.
Shepherd, are you willing to do what is necessary to win?
Always.
We got ourselves a pretty big fire. Gonna need a huge bang.
You've been in the gulag too long, Price. Focus on taking out Makarov.
No time, sir. We need to end this war today.
I'm not asking you, Price. This is an order. You're to...
Looks like we lost our connection.
Dobra. Kolejna misja. Sorry, że ostatni odcinek tak...
I can barely see Roach's chute in my satellite feed.
Yy...
Too much interference. Do you see it?
Price, tak?
Over.
Price, yeah, się.
Roger that, Soap. I found Roach.
Pamiętam tą misję z...
His team's We're gonna head northwest to the sub-base. Over.
Copy that. The rest of the team landed near Ghost, pretty far to the east.
Tell them to proceed with the mission. We'll regroup at Positive.
Gdzie on jest? Tu.
Roach, follow me. Stay outside.
Spoko. E, pamiętam tą misję ze Specopa.
Contact.
E, jeszcze tak, miałem powiedzieć.
Enemy patrol, thirty meters to our front.
E, przepraszam, że tak szybko przy...
Five men, automatic rifles, frag grenades.
E, że tak niespodziewanie przerwałem
Dogs?
These Russian dogs are like pussycats compared to the ones in Pripyat.
tamto, tamten odcinek poprzedni.
Patient. Don't do anything stupid.
Ale po prostu
Convoy coming. Get out of sight.
nie mogłem. Znaczy tak niespodziewanie się skończył. W ogóle nie wiedziałem, że on się skończy teraz.
We're spotted. Take them out.
Wow, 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 wow. Dobra. Teraz zrobiłem coś bardzo, bardzo, bardzo głupiego.
Convoy coming. Get out of sight.
Przepraszam was za to. Dobra, tutaj powinienem wstać.
Let them pass.
Dobra. E, no, tak, nie, nie skończył się niespodziewanie, nie wiedziałem dokładnie, kiedy się skończy, że w ogóle, że się tak skończy. Nie pamiętałem.
Stop for a smoke. Take one, I'll take out the other. Good.
Przeładujmy. No i idziemy za Price'em. Bardzo mi się podobają takie misje ciche.
I'm ready. Let's take them all out at once. You take the handler and his dog on the left. Beautiful.
A, dobra. Gdzie ja mam iść? Dobra. Skoro ty wolisz tamtędy, to ja tędy wolę. Strasznie ładnie nie to zrobili tą okolicę, okolicję, okolicę, nawet w tej rozdzielczości, w której ja gram. Nie, pięknie jest normalnie. Ja gram na takich średnich ustawieniach, bo znaczy nie bardzo niskich, średnich. Jest tysiąc dwadzieścia cztery na sześćset. Eee, detale mam na, ustawione na średnie.
Mobile SAMs. Roger that.
Według mnie bardzo ładnie wygląda ta gra.
I'm working on it. Out.
Tak samo jak M W trzy wrzucam z multi. To jest na najniższych możliwych ustawieniach. Dobra. Na najniższych możliwych ustawieniach, a ślicznie ta gra, gra wygląda. Też próbowałem Battlefielda zainstalować, ale się nie udało. E, w ogóle mi nie chciał iść.
Their vehicles can't follow us this far.
Po, chyba po dwóch minutach, nie no, bez przesady, po piętnastu minutach gry
Pass. Looks like they're searching for us.
mi broń zanikała. Tak. Więc w ogóle wątpię, żeby to yy, mi gra chodziła tak dobrze. Lagi były niesamowite, ale yy, co ja chciałem jeszcze powiedzieć?
Dog patrol.
Yy, gra wygląda zarąbiście, na, nawet na najniższych detalach. Ona jest piękna.
Three-man patrol dead ahead. Take them out or leave them be. Your call. Nicely done.
Dobra, idziemy dalej za Price. Jest naprawdę te gry teraz robią tak piękne, więc można się zakochać. Eee, mówiłem już, że Deusa będę kontynuował, tak mówiłem w poprzednim odcinku.
Large patrol Twelve o'clock. Use a suppressed weapon. We'll have to take them out at the same time. Take the two on the right.
Dobra.
Well done.
Pierwszy raz mi się chyba udaje tę misję przejść.
Got another dog patrol. Take them out or try to slip past. Your call. Got one.
Że właśnie nie wzywają reszty patrolu. To na początku to było z mojej winy, bo się za daleko położyłem i tyle. Ale tak to naprawdę ślicznie. E, chciałem w... A, bo dobra, nie, bo tu już mówiłem w poprzednim odcinku, zapomniałem. Tędy nie wejdę? Nie. Chociaż? Nie, nie wejdę. Słabo. Ale dobra. Jednak Battlefield trochę lepiej to ma zrobione.
A U A V loaded with A G Ms is en route to your position.
A, dobra, pamiętam tą misję, ona jest zarąbista.
Roach, take control of the Predator drone.
Tutaj mi zestrzelą Predatora zaraz. To zestrzeliło Predatora.
What just happened? SAM site in the village. They just shot down our Predator.
Dobra, nie da się.
So, we need another Predator. Roach, let's go.
To jest fajnie zrobione. Jupi, i już jestem na dole.
Roach, they know we're here. You might want to grab a different weapon.
Dobra, co my tu mamy? Biorę shotguna i mam was gdzieś. Tego nie biorę. P dziewięćdziesiąt. To jest pistoletu. Ale nie z tym, Jezu. Kto to tu zamontował? No i ja pierniczę, jak można taką gafę zrobić.
Nice work on that SAM site. Thanks. But we better get moving. Those explosions are going to attract a lot.
O, fajnie. To zrobili fajnie. Jak ktoś jest? Wow, R P G mają. Co on ma? Spas, no fajna broń. Wow. Dobra, nie ma zmysłu, e, żeby grać tą bronią.
O, skąd? Wow, dobra. A najlepsze jest to, że tyle ich ginie. Ja też już prawie nie żyję. A dalej nie ma krwi na śniegu. Pierwszy raz z tej strony kończyłem. No, kto mi kile ściąga? Czekaj, czy go trafię? Nie. <laughs> Trafiłem, dobra. Niechcący, ale trafiłem jednak. Hmm. M G cztery to nie jest broń dla mnie. M G cztery znowu. Gorszej broni nie ma.
So we've linked up with Ghost and the rest of the team. Roger that.
Co to za broń?
Second Predator's almost in position. Make it quick, these things don't grow on trees.
Nie. Teraz będzie potrzebna mi luneta.
There's the submarine, right below that crane. Roach, soften up their defenses with the Predator. Watch for the flashing strobes. That's us.
Dobra. Użyję predzia.
That got their attention.
Dobra.
The whole base is on alert. You'd better hurry. We've only got a couple of minutes before that submarine dives.
E, teraz bierzemy to. Zamiast... A, niech będzie strzelba.
A G M missile is online.
Mówię, do tej broni się tego nie montuje. Net kolimator jest niepotrzebny.
A G M missile's online.
Z Ghost, dobra.
I repeat, A G M missile is online.
Masz gin. O, o, o. I to Jezu, myślałem, że to przeciwnicy nasi.
A G M missile's online.
No właśnie, chciałem predzia użyć.
Good kill. Truck destroyed.
Zostaje jakiś smaczek z multi. Dobra. Ma cholerny rozrzut. E to, e, e, what the fuck? Co to miało być?
You're halfway there!
Co on ma za broń? Może jakąś fajną. Skąd tamten przyszedł, ja się pytam. A, to mój. Jaki cham, no. Co to jest wojna? Ja ich nie rozumiem. Dobra. <clears throat> Spróbujmy tak. Dobra. Jeszcze da się? Nie, nie da się. Ja chciałem sobie predzia użyć. Nasz, nasz, dobra. Tu... Aha, tu strzeliłem z predzia, to nawet nie ma co patrzeć. Jeszcze żyjesz? Dobra. O Jezu, sorry ghost. Dobra. Eee... To jest nasz czy ich? Giń. Cholera. Ale ja głupi jestem, dobra, nieważne. Każdemu może się zdarzyć. Teraz nie wiem gdzie jest. Teraz sobie wybuchaj, no. Ups, sorry. Dorwę go. A to nasz, <laughs> Jezu. Ja to jednak dziwny jestem. Co mam drugie? A, shotgun, dobra. Eee, co ja mam bronić? Snajpera mam. Dobra, mogę bronić. Defend. Tylko nie wiem co. O, dobra. To od tego to mogę poużywać. Się nawet krępować nie muszę. Wow, wow, wow. Dobra. Eee, żyjcie. Bo ja chcę przeżyć. Dobra, gdzieś tam. O, wszyscy.
E, dobra, R P G by się przydało. Nie pogardziłbym. Ja nie jestem snajperem w tej grze dobry. Zresztą widzieliście w ostatnim odcinku. No kurde, no co za chamstwo, no. Dzięki. Ała, zostaw mnie. Nagrywam. Tatuś mi kanapeczki zrobił. Ha. Gdzie mam iść? O. A, dobra. To na tyle, siema. Do następnego odcinka.